Cześć, Ginevra.
Cześć, dziewczyny.
Witam! Nie za wygodnie, panience? Kultura florencka, psia jego mać.
Ale o co znowu ci chodzi, Moniś?
I jeszcze udaje. Widziałaś to? Dziecko drogie, ustąp miejsca starszym damom. Ja tu widzę tylko jedno krzesło.
A ty dalej swoje. Wbij sobie do tego zakutego, jak widać, łba, że widzimy się w roku 1507, gdy Leo machnął twój wyidealizowany konterfekt. Czy tak?
Nie da się ukryć, chociaż cwany pacykarz dopieszczał go jeszcze z 10 lat i tyle go widziałam, o portrecie nie wspomnę.
Zatem ja mam równe pół wieku na karku, Cecylia 34 wiosny, a ty, moja droga, ledwie 28. Do kogo z tą gadką, gówniaro?
No popatrz, Einstein w spódnicy, a jak trzeba płacić za kawę, to ma sklerozę.
Sklerozę? Sama nie płacisz. Za każdym razem wymawiasz się, że zostawiłaś portfel w domu.
Moja droga, nie mieszajmy dwóch różnych systemów walutowych. Jesteśmy tu i teraz na wirtualnym portrecie wygenerowanym przez wariata. Trudno, co robić? Nie będę się przecież procesować z jakimiś szmondakami. Ale to oznacza, że ja mam 26 lat, ta wariatka z wyleniałym futrzakiem 17.
Słucham? Wypraszam sobie.
Oj tam, a ty gówniaro ledwie 16 lat. I nie przeszkadza ci to już biegać za weneckimi emerytami.
Goń się. Matka Teresa z Kalkuty się znalazła, a wy to może lepsze? Jedna wyfiokowana z taką paskudą obnosi się po mieście, a druga całe życie w gablocie, leń śmierdzący.
Dziewczyny, nawet nie wiecie, jak ja się cieszę na nasze kulturalne spotkania. Są takie ożywcze i twórcze. Koniaczek?
Podwójny, stać mnie.
Mnie też, ale kto płaci?